Robię to dla siebie, ludzi z mego otoczenia, czasami na szybko, tak po prostu od niechcenia, ale zawsze szczerze, bajek tu nie opowiadam, jeśli sam nie doświadczyłem, to się kurwa nie podstawiam. Po co to mam robić, po co jebać farmazony, słucham tych historii, szczerze jestem rozbawiony, dobrze porobiony, bo bym przecież nie ujechał, nie chcę nawet patrzeć na to, jak ktoś udaje człowieka, nie chcę patrzeć kurwa, nie chcę kurwa patrzeć wcale, nie chcę widzieć tego, co mnie to, że zamieszałeś, że cię ktoś wystawił, takich ziomków se dobrałeś, bo nie patrzysz to co robi, tylko jaką ma gadane. Zważ na ruchy typa, na postawę wobec ciebie, w głowie masz zabawę, to szybciutko cię ujebie, dobrze się zabawić, ale patrz na towarzystwo, w razie jak będzie potrzeba, będą z tobą, nie przeciwko. Robię rap, tak, wyjebane co ty myślisz, każdego dnia rano rodzą się nowe pomysły, robię rap, tak, lecz nie wszystko ty usłyszysz, takie historie mam w głowie, że nie wszystko jest dla wszystkich, robię rap, tak, wyjebane co ty myślisz, każdego dnia rano rodzą się nowe pomysły, robię rap, tak, lecz nie wszystko ty usłyszysz, takie historie mam w głowie, że nie wszystko jest dla wszystkich. Zwykły spacer pokazał, przypadkowo odkrył kartę, problemy ze spaniem okazały się tu fartem, nerwy poszarpane, czas pokaże co się stanie, później o tym coś nawinę, poczekajcie na rozdanie. Mówiąc krótko lecę, projekt rap jest dobra fala, trochę się przeżyło, to i też jest o czym gadać, jebać tą historię, mówią, a to nie jest prawda, to historia ci pokaże, jak o swoją przyszłość zadbać, jak ominąć błędy, które kiedyś ktoś popełnił, jak prowadzić życie, żeby sen swój o nim spełnić, zadbać o marzenia, bo marzenia się spełniają, ale tylko takim ludziom, którzy o marzenia dbają. Zacznij coś z tym robić, a nie pod klatówą stoisz, chuja tak zarobisz, możesz tylko się wpierdolić, po co się marnować, w murach czas leci powoli, dzieci ci się zestarzeją, zanim wypuszczą z niewoli. Robię rap, tak, wyjebane co ty myślisz, każdego dnia rano rodzą się nowe pomysły, robię rap, tak, lecz nie wszystko ty usłyszysz, takie historie mam w głowie, że nie wszystko jest dla wszystkich, robię rap, tak, wyjebane co ty myślisz, każdego dnia rano rodzą się nowe pomysły, robię rap, tak, lecz nie wszystko ty usłyszysz, takie historie mam w głowie, że nie wszystko jest dla wszystkich. Zwykły typ z piętnastki wam przewija swoją wiedzę, trochę nieobecny, jeszcze trochę mnie nie będzie, lecz pamiętam wszystko i na stówę kiedyś wrócę. Jak na razie siedzę tutaj, ciągle gonię po kapuchę, szmal potrzebny bardzo na planów realizację, dom z ogrodem, basen, a nie kurwa tam libacje, wakacje w Egipcie albo innych ciepłych krajach. Jeśli ty myślisz inaczej, powodzenia życzę, nara. Nie przystaję z tymi, co to życie w chuju mają, myślą, że są fajni, a na niczym się nie znają. Omiń takich łukiem, niech se srają swoje gniazdo, ja mam na nich wyjebane, z buta uderzam na miasto. Krótki spacer, przeprawa po znanej mi okolicy, dobrze mi to zrobi, porozkminiać sobie w ciszy, zostać sam ze sobą, zasłuchany w swoje myśli. Ty, nagrałem ten numer, czy on mi się tylko przyśnił?